trzeciego czerwca dwa tysiące trzynastego roku, dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Wasze pogańskie praktyki zawiodą was do piekła. Moja szczerze umiłowana córko, biczowanie, którego doznaję w tym czasie, nie jest tylko z powodu zbliżającej się zdrady mnie w moim własnym kościele, lecz także z powodu fałszywych pogańskich bożków, którzy zastępują mnie w dzisiejszym świecie. Pogaństwo rozwija się bardzo szybko i jest przyjmowane jako nowa, powszechna kultura, alternatywna do wiary w jedynego prawdziwego Boga. Przyjmuje ono wiele form. Co najważniejsze, będzie ono przedstawiane jako nieszkodliwa zabawa dla tych, którzy zajmują się praktykami New Age, jako ważna część osobistego rozwoju, forma humanizmu i miłości własnej. Te powszechne pogaństwo zostało przepowiedziane na czasy ostateczne i wielu ludzi nie widzi go takim, jakie ono jest. To jest miłość siebie samego i fałszywych bożków, bo wielu wierzy, że mają one do zaoferowania tak zwane magiczne dobrodziejstwa. Wielu, którzy szukają rozrywek, aby wypełnić pustkę w swoich duszach, czy to poprzez oddawanie czci posążkom Buddy, które stają się centrum ich życia, ich domów i miejsc pracy. Są oni zwiedzeni poczuciem duchowego spokoju, gdy praktykują pogaństwo New Age, takie jak joga, reiki i tak zwane medytacje. Wkrótce zostaną oni przyciągnięci do głębokiej tęsknoty i nadal będą wierzyć we wszystkie fałszywe obietnice złożone przez tych, którzy praktykują tę obrzydliwość. Ponieważ jest to tym, czym jest, formą okultyzmu, która zaślepia wiele milionów dusz na Bożą prawdę. Gdy jakakolwiek doktryna New Age lub inna obiecuje wam wielkie duchowe pocieszenie, a która jest zaplanowana, aby wzmocnić w was egoistyczne możliwości, wiedzcie, że nie może ona pochodzić od Boga. Każdej doktryny, która narzuca oddawanie czci takim posągom, które nie należą do Boga, lub wymaga uczestnictwa w praktykach związanych z okultyzmem, musicie unikać za wszelką cenę. Czyż nie wiecie, co te rzeczy robią z waszymi duszami, umysłami i ciałami? One je niszczą.
Tak wiele dusz jest opanowanych przez te praktyki, które otwierają drzwi waszych dusz i pozwalają szatanowi i jego demonom was pochłaniać. Są one, i nie miejcie co do tego złudzeń, potężnymi praktykami, które przyciągają złe duchy. Stosowanie kart tarota, joga, reiki i pewnych rodzajów medytacji, które obejmują pogańskie praktyki, zatrują was. Z czasem staniecie się chorzy i pełni czarnej rozpaczy, gdy złe duchy wejdą do waszego życia, od czego prawie nie ma ucieczki. Są to oznaki szatańskich wpływów na świecie i wiele demonów przychodzi w przebraniu aniołów światła. Dlatego ci, którzy mają obsesję na punkcie kart anielskich i którzy przyjmują tak zwanych wstępujących mistrzów z tą anielską kulturą, przyjmują ducha zła, przedstawianego jako nieszkodliwa zabawa. Inna forma pogaństwa tkwi w praktykowaniu ateizmu. Wy, którzy jesteście dumni ze swojego ateizmu i którzy prowadzicie dobre życie, w którym jesteście mili, kochający innych i traktujecie swoich sąsiadów z szacunkiem, wiedzcie, że Królestwo Niebieskie do was nie należy. Nigdy nie będę mógł was przyjąć do mojego królestwa, gdy będziecie brali swój ostatni oddech, bez względu na to, jak bardzo będzie to łamać moje serce. Jeśli nie będziecie mnie prosić przed śmiercią, abym was przyjął, nie będę mógł wam pomóc, gdyż nie mogę interweniować w waszą wolną wolę. Każdy, kto mówi wam, że ateizm nie ma znaczenia, jest kłamcą. Prawda jest taka, że tylko ci, którzy mnie przyjmują i którzy uznają Boga, mogą wejść do mojego królestwa. Tak wielu z was, którzy żyją tak pogmatwanym życiem i wierzą, że wszystko będzie dobrze, musicie wiele się nauczyć. To dlatego mój Ojciec pozwolił, aby miało miejsce ostrzeżenie, ponieważ bez niego wiele dusz wpadłoby prosto do ognia piekielnego. Bądźcie wdzięczni, że prawda jest wam przekazywana, gdyż bardzo niewielu moich wyznaczonych sług głosi o niebezpieczeństwach grzesznego życia, jakie dziś prowadzicie, i o straszliwych skutkach, do których one doprowadzają.
Wasze pogańskie praktyki zawiodą was do piekła. Wasz ateizm oddzieli was ode mnie. Tylko skrucha może was uratować. Posłuchajcie i przyjmijcie prawdę, choć może się okazać dla was nieprzyjemna, a będziecie mieli dar życia wiecznego. Życia, którego teraz pragniecie, ale nigdy nie będzie ono wasze, jeśli nadal będziecie czcili fałszywych bogów i odrzucicie mnie, Jezusa Chrystusa. Wybór należy tylko do was. Nikt inny nie może tego zrobić, gdyż Bóg dał wam wolną wolę do dokonywania wyborów między dobrem a złem. I On nigdy wam jej nie zabierze, nawet jeśli wybierzecie złą drogę. Wasz Jezus.
Pozostałe orędzia znajdziesz na stronie paruzja kropka info.